Witam was wszystkich na moim kanale, gdzie pokażę wam, jakie przy u Agnieszki na DVD VCD. Więc lecimy. Teraz mamy pierwszą płytę Rodzina w Leśnikach. Część pierwsza na wideo SD. To jest Media Way. Proszę, jest płyta. Jest płyty. I zapomniałem, że nie rodzina nie, część druga. Na część drugą Rodzinie w Leśnikach. Tutaj mamy trzecia Prawda od Słońca. Zdobywca nagrody najlepszy serial kolejowy. Sezon pierwszy. Ma dwa odcinki. Mózg i jajeczka. Prawda albo TIK. To jest płyta. Proszę weź. Tutaj mamy 13. Wojownik. Płyta trwa 11,5 minut. Co to jest płyta? Tutaj mamy Bakuś, Pakuś, Królewna Śnieżka. Płyta trwa 5 minut. Proszę, jest płyta. Tutaj mamy Fipot 5 bajek minut, 50 minut bajek na VCD. Płyta zawiera odcinki Paris, Królestwo Galików, Bienek, Burger Bogowy, Pokłady, Kłopoty Zoo, Morska, Głodny Tygrys, HB, Syberki, Chata Orbia, Zwierząt, Egipt, Tajemnica Piramid. Tu jest, proszę, jest płyta. Tutaj mamy Królewna Śnieżka. Płyta trwa 1 minut. Proszę, jest płyta. Tutaj mamy Tabaluga, Saka Anfos, Niebezpieczny Króla, też na VCD. Jest płyta.
Tutaj mamy Tukane na tropie. Dwóch w prezencie dwa film. Babunia na VCD. Media. Proszę, jest płyta. Tutaj mamy Szkoła Uczuć. Może dodatkowe. Zwiastun filmowy jak film na filmowy i na DVD. Płyta trwa 35 minut. Kazimierska. Jest płyta, proszę. Tutaj mamy Byli sobie podróżnicy. Opowieść trzeci. Wikingowie. Nie Żagowie. Polska w Times trzecią. To 30 minut. Proszę, jest płyta. Dzięki bezenie, do zobaczenia.